Czekajcie, Techland przejęty przez Tencent za kilka miliardów. Znamy szacunkową kwotę. Co ty gadasz? A to już było mówione wcześniej, ale nie było jeszcze mówione w konkretach. W sieci pojawił się raport podający szacunkową kwotę, za którą Techland został przejęty przez Tencent. Pod koniec lipca ubiegłego roku sieć obiegła wieść o przejęciu polskiego studia Techland przez chińską spółkę Tencent. Dla tych, którzy nie wiedzą, Tencent to jest chyba najpotężniejsza firma, która ma pod sobą tysiące innych spółek i firm i oni przede wszystkim przodują w mobilnych rzeczach, czyli telefonia komórkowa, wydawanie gier mobilnych, mikropłatności, gry, no mnóstwo. Oni, Tencent to jest, no nie wiem, Tencent to jest chyba co? No da się to porównać do czegoś na świecie, do jakiejś firmy? To jest coś ogromnego, dobra. Pod koniec ubiegłego roku sieć obiegła wieść o przejęciu polskiego studia Techland przez chińską spółkę. Nie poznaliśmy jednak wtedy kwoty, jaką korporacja musiała zapłacić, aby stać się większościowym udziałowcem rodzimej firmy. Dopiero teraz ukazał się raport, dzięki któremu poznaliśmy szacunkową kwotę. Ile kosztowało przejęcie? Autorzy raportu firmy Navigator Capital, Capital oraz Foradata szacują, że Techland został przejęty przez Tencent, Techland przez Tencent za sześć przecinek trzy miliarda złotych, co czyni transakcję największą w Polsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Największa w Polsce transakcja za sześć przecinek trzy miliarda złotych, moi drodzy. Wiecie, co można kupić za sześć przecinek trzy miliarda złotych? Strasznie dużo subskrypcji na Twitch T V bonkol, albo bardzo dużo pizzy hawajskiej, albo mnóstwo milionów litrów piwa, które nie wiadomo gdzie pomieścić. Dobra, w sumie chiński gigant zakupił aż sześćdziesiąt siedem akcji Techlandu. Procent oczywiście, sześćdziesiąt siedem procent akcji Techlandu. Aczkolwiek mimo większościowego udziału studio ma zachować twórczość, niezależność i kontrolę nad rozwijanymi markami. <laughs> No, essa, już to widzę. Już widzę, jak naprawdę to nie wpłynie na produkty, na jakość, ilość i formę tych produktów. Na pewno tak będzie. Dalej będą tworzone niezależne produkcje, bez mikropłatności, z darmowymi D L C i przeważnie na pecety. Tak, tak, oj tak, oj tak. Choć w dużej mierze to przejęcie można uznać za finansowy sukces polskiego Techlandu, tak niedługo po nim w grze Dying Light dwa pojawiły się mikrotransakcje. Oj, to przypadek, zbieżność czasowa. Jak nie trudno się domyślić, decyzja spotkała się z ostrą krytyką ze strony społeczności, która stwierdziła, że deweloperzy sprzedali duszę diabłu. Pozostaje jedynie mieć nadzieję, na koniec końców em, współpraca z Tencentem wpłynie pozytywnie na rozwój studia. Słuchajcie, i tutaj można by było zakończyć, ale warto sobie sprawdzić. Ja wam pokażę, czym jest Tencent, żebyście wiedzieli. Tutaj macie. W Wikipedii możecie zobaczyć, że została założona w dziewięćdziesiątym ósmym roku i, moi drodzy, w Chinach przede wszystkim.
Międzynarodowa korporacja technologiczna inwestycyjno-holdingowa działająca skupiać się na nowoczesnych technologiach i internecie. Jej filie zapewniają różnego rodzaju usługi, produkty zarówno w Chinach, jak i na całym świecie, moi drodzy. Tutaj macie zaraz wy- będą wyszczególnione dokładnie. Oni przede wszystkim skupują inne firmy, żeby y, po prostu je mieć pod sobą i tyle, no. To jest, moi drodzy, pożeranie rynku. Ja bym chciał zobaczyć, co wchodzi w skład Tencentu. Tencent to chiński koncern technologiczny inwestycyjny. Posiada udziały między innymi w Riot Games, w Epic Games czy From Software. Chińczycy już wcześniej byli bardzo aktywni na polskim rynku gamingowym. W poprzednich latach przejęli między innymi grupę kapitałową jeden C Entertainment, czyli Cenega i Move. No właśnie, Move gdzieś się, nie? Move jakoś tak. Parasite, Exit Plan Games czy Bloober. Techland to drugi największy po C D Projekcie producent gier wideo. Założycielem i głównym akcjonariuszem studia jest Paweł Marchewka, którego majątek Forbes wycenił na siedem, przepraszam, osiem przecinek trzy miliarda złotych, co dało mu pierwsze, piąte miejsce na liście najbogatszych Polaków. Oho, to jest Paweł Marchewka. Taki młody chłop, patrzcie. A wy co, moi drodzy? A wy dalej wierzycie? Chociaż From Softwarem, no jeżeli patrząc na From Software, to, ale chyba że tam nie ma większościowo, albo From Software ma e, jakąś umowę podpisaną o niezależności twórczości, czyli tworzą i nie wpływa to na jakieś mikropłatności albo jakieś takie na, na siłę spieniężanie. Ciekawe, nie? Pokaż. Produkty i serwisy Tencent, pokaż. O, macie. Funcom, o kurde, Funcom, Riot, Sumo Group, Visual Arts, Tar Turtle Rock Studios, Wake Up Interactive, Fulcrum, Techland teraz, moi drodzy, Tequila, Klei Entertainment, macie od Don't Starve'ów między innymi, Jagger Development, Miniclip, patrzcie, Miniclip, znane największe, największa strona z grami flashowymi. Fatshark, Capshell, Don't, Don't Nod, Grinding, Epic Games, Pocket Games, C, Bloober, Marvelous, Shift, Netmarble, From Software, Kakao, Krafton. Krafton to jest między innymi, moi drodzy, em, aktualnie P U B G. P U B G mobilne i desktopowe. Ubisoft, Frontier Development, Kadokawa Corporation, Paradox Interactive, Remedy Entertainment. No, znacie dużo tych firm, które teraz wyczytałem, związanych z gamingiem. No to co, moi drodzy, pozostaje nam tylko myśleć, że Polakom wyjdzie to na dobre i nam, graczom, wyjdzie to na dobre.
Cieszę się, że jesteście.
Nemerl jest szefem od trzydziestu ośmiu miesięcy, nie podniecaj się tak, bo ci pikawa siądzie.
Tak powiedział, tak powiedział Tencent, jak zakupił Techland. Cieszę się, że jesteście. No. Tak, ja wiem, że we wszystkich nie mają większościowych udziałów, ale jako, jako jakiś, w jakiejś części właściciel e, ma jakieś tam prawo, nie wiem, prawo głosu, prawo decyzji, jakieś tam do, przy ustalaniu jakichś ważnych rzeczy. Więc, e, więc zawsze jest szansa, że niestety może to wpłynąć, nie?